Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie. Jesteśmy w FoodPorn przy ulicy Wolskiej pięćdziesiąt A przez siedem, znana ulica Wolska, każdy trafi. <laughs> Z Warszawy oczywiście, ponieważ znajdujemy się w Warszawie. Bardzo ciekawy wystrój tej oto pizzerii, burger, burgerni, można tak powiedzieć, taki ciekawy, kolorowy, różowo, niebieski, no, taki candy, ciekawy, ciekawy wystrój. I co będziemy zamawiać tak naprawdę, Bartek?
Bardzo ciekawe rzeczy i na pewno niespotykane, mam wrażenie, prawie nigdzie, czyli manianę. I jest to pizza burger właśnie, a druga to jest pizza afrodyzjak i to jest o nazwie Grzymsiarz.
Czy tak, no pizza burger to jest przede wszystkim połączenie pizzy i burgera, może się domyślacie, ale jest to złożone z dwóch pizz i pewnie to jest na zasadzie pizza, a w środku wszystko i pizza, tylko na zasadzie takiego burgeru, tak przynajmniej przewiduję. Mamy tu wołowinę dwieście gramów, bukiet sałat, wasabi, więc ostre, ciekawe ile tego wasabi będzie. Warzywa grillowane to ciekawe.
Nie każdy to wasabi musi lubić właśnie, bo to jest takie ostro palące, bym powiedział.
No. No, kto je sushi, no to kojarzy wasabi na pewno, nie? Albo jakąś tam kuchnię azjatycką, bo oni to nawet chipsy mają wasabi, nie?
No.
Ci Chińczycy. Oni to wszystko wymyślają w tych Chinach.
No jak już im przepali przełyk kilka razy to wasabi, to już im wszystko jedno, nie?
No. Ale wiesz, Chiny są rozwinięte, chłopie. Popatrz na Chiny, a Polskę. Nie ma co w ogóle gadać.
No.
Po, pomidor, bekon i sos barbecue. To jest właśnie maniana. Spoko, ciekawe. Zobaczymy pizza burger. Nigdy nie jadłem. A kolejna rzecz to pizza afrodyzjak.
No tak.
Cokolwiek to znaczy. Grzymsiarz, ale ciekawa jest w ogóle, ciekawy jest skład. Jest majonez z bakłażana, cielęcina, karmelizowany burak, kolendra i chipsy.
Mhm.
Ciekawe, co to będą właśnie za chipsy. Czy to bardziej jakieś nachosy, czy chrupki. No i powiem Wam tak, cenowo jest bardzo korzystnie, ponieważ yy, dania są duże, więc to jest na każdą kieszeń, tak jak my lubimy mówić.
Tak.
Pizza burger maniana kosztuje jedynie czterdzieści dziewięć złotych. Tu macie dwie, z dwóch pizz wołowiny dwieście gramów, więc to jest praktycznie, powiedziałbym, za darmo, bo wołowina jest, jest w cenie.
No, teraz w tych czasach jest bardzo droga.
Tak, oczywiście, że tak, także to jest za darmo, czterdzieści dziewięć złotych. A jeżeli chodzi o gzymsiarz, to jest ta pizza afrodyzjak, to jest czterdzieści siedem złotych za trzydzieści dwa centymetry i pięćdziesiąt sześć złotych za czterdzieści jeden centymetrów, więc z takim składem, cielęciną, chipsami, tym majonezem z bakłażana, karmelizowanym burakiem, również bardzo tanio, ponieważ cielęcina to też nie jest tanie mięso. No, jest, co Wam powiemy jeszcze o restauracji? Jest ona tworzona przez parę przyjaciół, więc to jest też taka, można powiedzieć, kameralne miejsce, wiecie, nie sieciówka korpocen, tylko po prostu takie... Mm, Kreatywnie też przygotowane. Widać, że, że ktoś tutaj poświęcił serce i miał pomysł.
No, wystrój jest fajny.
Sami widzicie po kolorach, sami widzicie po przebitkach. Przyjemnie się siedzi. Jesteśmy w takim, można powiedzieć, budynku a la kontener. Jest bardzo ciepło, także też jest to plus. No i taka ruchliwa...
No bo są szyby, a nie jakieś folie, jak niektórzy próbują amatorzy gastronomii robić, ale...
Ta... Tak, tak, tak. Czasami widziałem właśnie, jak są takie folie, typowo jakbyś zakleił, ale to bardzo nieprzyjemnie. Kiedyś nawet w Libiążu chyba jedliśmy coś takiego, że po prostu były te folie takie rozstawione i...
Nie, w Jawo, no, przed w Chrzanowie to jest.
Ale w Libiążu też chyba, tak?
Tak.
No, folie i...
W Libiążu w ogóle nic się nie dzieje, bo to...
I siedzisz, i siedzisz w tym, w, ty, w tych foliach i ci, wiesz, wiatr na ciebie wieje i nieprzyjemnie się je.
Tak.
A tu jest przyjemnie, bo jest ciepło i nie wieje wiatr, tak jak powiedzieliśmy.
Dokładnie.
No i co tu jeszcze wam powiem, bo mamy bardzo fajną ulotkę przed sobą.
No właśnie, a, a propos ulotki, to ja chciałem coś powiedzieć.
Ewelina i Wiktor, twórcy Foodporna. No, no.
Ogólnie tak, a propos tej ulotki, o której Kuba się trochę już wypowiadał, to warto jej wyszukiwać na mieście, bo jak tutaj może będzie w kamerze widać, jak ją pokażecie, macie dziesięć procent rabatu, a dodatkowo jak zamówicie na wynos, to macie bezpłatną dostawę, więc, więc korzystne.
E, no to mega. Nie dość, że masz bezpłatną dostawę, co przeważnie kosztuje piątkę dychę, to jeszcze masz rabacik.
I znajdzie się też w menu część produktów przeznaczonych dla wegetarian.
No. No, żeby nie było, że czują się pokrzywdzeni, bo wege-, ilość wegetarian rośnie z roku na rok, takie są statystyki, także po prostu według statystyk mamy tutaj też pi-, pizzę wege.
Tak, i co chciałem jeszcze powiedzieć, bardzo kreatywne nazwy, bo na przykład są Ale Jaja, Krew Etka, Carmen Parmen, Diango, Karniaka dzisiaj nie zamówimy, ale też jest, Kar Karbobekę, no dużo, dużo, no.
<laughs> Dobre, dobre, ale jaja. <laughs> No. O. No fajne, fajne, na przykład i dostaliśmy jeszcze takie bardzo śmieszne, fajne wlepki, proszę bardzo. Można sobie je nakleić gdzie tylko chcecie.
Na czoło.
No na czoło nie, ale...
Na czapkę fajnie by tu ci pasowało.
Ale na przykład, nie, nie, Bartek, nie, takie pomysły nie, ale na przykład na laptopa, na, na, te, <laughs> na telefon, na lodówkę czy gdziekolwiek, także macie takie fajne wlepki, my dostaliśmy.
<laughs> Dobra, dostanę.
Pewnie jak zrobicie jakieś takie fajne, większe zamówienie, to pewnie też dostaniecie, nie wiem. W każdym razie no mamy takie, więc podzielimy się jakoś nimi, mamy dwie.
Aha. Tu jeszcze wyczytałem, że w sumie jest catering imprezowy dwadzieścia cztery godziny dla firm, więc, więc jak ktoś chce zamówić większe jakieś zamówienie, to na pewno to jest korzystne.
O,
No i co, no na razie tyle, zaraz będziemy testować, bo jeszcze chwilka oczekiwania na pyszne zestawy, które zamówiliśmy.
tak, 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 także bądźcie na bieżąco.
Dokładnie.
O, tu dominują dwa kolory, róż i niebieski. Także fajnie, jesteśmy w candy shopie. Dobrze, dobrze, próbujemy. Tutaj mamy właśnie pizzę.
Sony
Zaczniemy od, od niej. No, widzę, że ma różowe ciasto, także jest już bardzo ciekawa, bo nie ma zwykłego ciasta, tylko różowe, dlatego jest ciekawa. A tutaj mamy właśnie też y, pizzo burgera. Y, tak jak Bartek mówił właśnie poza kamerą, zgadłem. Jest to pizza przekładana mięsem właśnie w taki sposób. Też kolorowa, także będziemy próbować. Dobrze, zabieramy się za jedzonko.
chips. Tak wygląda chips.
Mhm.
No, pizza jest bardzo ciekawa.
Paprykowy chyba chips, nie?
No nie wiem. Hmm.
Tak mi podchodzi.
Smakuje dość lekko, bym powiedział, tak. Mm, sma- smakuje tak, tak lekko, tak jakby była trochę fit, można powiedzieć, pizza.
Cienkie ciasto to jest, nie?
Ciekawe.
Mm.
Mm. Co do ciasta, ono jest nasiąknięte, <clears throat> wydaje mi się, tym burakiem, bo mm, ma taki troszkę buraczany smak, ale no nie ma się jak przyczepić.
Na pewno, na pewno tak.
Ciasto jest naprawdę bardzo dobrze zrobione.
Prawdziwy w buraku.
Naprawdę, no, naprawdę ciasto jest dobrze zrobione.
Nie no.
Dobrze zrobione ciasto. Kiedyś w podstawówce, jak chodziłem właśnie do podstawówki, to jadłem bułki i na przykład dawałem sobie chipsy do środka.
Dokładnie tak. Hmm?
Też miałem właśnie taki pomysł kiedyś, a dzisiaj po latach natrafiam tutaj na pizzę z chipsami.
No.
<laughs>
No.
No, a jak ci smakuje?
No, bardzo dobre.
Mhm.
Bardzo dobre.
Ja bym na przykład nazwał jakąś pizzę ponury żniwiarz.
Na pewno fajna wariacja, fajna wariacja smakowa, bo, no bo to nie jest ogólnodostępna pizza wszędzie, nie? Tylko w sumie bym powiedział taki autorski w sumie pomysł, nie?
Ona ma jeszcze taki posmak, bym powiedział, taki ala, taki ala cheetosowy.
Mm. No.
Cheetosowo-warzywny taki.
Tak.
Dobrze, poczekaj chwileczkę, to sobie teraz spróbuję sobie
Na pół właśnie musimy jakoś to podzielić, tego.
pizzę burgera.
Tak. Czyli ty weźmiesz górę, ja dół <laughs> i będzie połowa.
Znaczy no, spróbujemy jakoś. Na pewno fajne jest to, że dostaliśmy bardzo śmieszną znowu chorągiewkę. Tak, także, że spoko.
Bo ona spinęła burgera.
Nie, <laughs> chyba nie. Aczkolwiek tak, albo taką dużą ten, ale to właśnie po to, żeby spiąć, a tym razem akurat to była po prostu taka, taki element chyba dekoracyjny.
Bo z reguły się wbija nóż, nie? W burgery.
Sprawdzamy, jak umiem kroić. Jak widać, bur-, korp, znaczy korpo burger, jak widać, pizza burger jest bardzo dobrze zrobiony. Dlaczego? Dlatego, że w ogóle się nie rozwalił. Zobaczcie, jak wspaniale go ukroiłem, tak?
Mm.
Więc
Ale popatrz, jakie potężnie grube mięso wołowe.
no, dobrze. Tu ja zawsze tak robię, że jak mi coś zostanie, to ja to później tak zbieram sobie na talerz, nie? No, ale ty, Bartek, też możesz sobie tutaj pozbierać, bo jest tutaj dużo tego.
No zawsze tak się dzieje. Tak, ja już się obsłużę.
Tak. Przełóż sobie na talerzyk, także...
Ja już się obsłużę. Czekaj, zdejmę, to pokażemy mięsko. Zrób tu zbliżenie na mięsko, bo to dość ważne dla widzów.
Mhm. Wyczuwalny jest mocny, mocny barbecue, taki dymno-śliwkowy zapach. Yy, smak, no smak i zapach w sumie.
To ten sos chyba, nie? Bo to jest barbecue pewnie sos, nie? Ten, ten taki granatowy, nie wiem.
Mhm.
Kurde. Próbuję tak przenieść, żeby się nie uwalić.
I tak wyląduje w żołądku jako jedno.
Tak, ale rękami, żeby nie przenosić, nie?
Mm, bardzo dobrej jakości mięso wołowe.
Dobra, jeszcze, pomi jeszcze pomidorek, bo nie wolno marnować jedzenia, pamiętajcie.
Nie wolno marnować jedzenia i pomidorek powinien być zawsze zjedzony, dlatego że jest zdrowy, ma dużo potasu. Bardzo dobrej jakości mięso.
Fajne i też kolorowe, bo spód jest w sumie różowy, a góra jest niebieska. W sumie pod kolor widelców, bo ja mam różowe, a sztućce właściwie nie widelców samych.
Jest kolorowe. Tak, no bo to są, no bo to są, Firmowe kolory lokalu. Ciekawe zestawienie.
Tak.
To taka, bym powiedział właśnie, no, pizza z, z burgerem, kurczę. Taki niestandardowy burger. Mi się podoba, że nie ma tak za dużo tych, tych składników takich y, warzywnych na przykład i tak dalej, bo nie lubię tego, jak mi wypływa tysiąc pomidorów i ogórków.
Mhm.
Tylko jest tak konkretnie, jak ktoś się lubi najeść. Myślę, że takie jedno danie jedną osobę załatwia na pół dnia.
No.
Ja oceniam pizzę na osiem na dziesięć, a burgerek dziewięć na dziesięć. Jednak w tym burgerze jest to mięso. Wiesz, wołowina
No jest dużo go. Jest potężna porcja wołowiny.
to jest ważne. Pizza jest taka lżejsza, nie?
A jak mówił Misiek na Nadarzyna, trzeba jeść wołowinę, bo łapy rosną. Już to kiedyś mówiłem, co prawda, ale...
I, to, i pozdrawiamy oczywiście Miśka z Nadarzyna i powiem wam tak, za tego y, gzymsiarza tutaj lokal dostał nagrodę, jakąś wyróżnienie, także y, doceniła to kapituła też inna, inni ludzie.
Mhm.
Mhm. Ja też bym to docenił, bardzo, bardzo ciekawe.
Mhm.
Mm.
W sumie czas oczekiwania dziesięć piętnaście minut na takie jedzonko, więc...
Bardzo szybko, tak. Mhm. Super.
Mhm.